Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kolejnym vlogmasie u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tam? U Margi Eski, czyli u mnie na kanale sześćdziesiąt dwa plus. sześćdziesiąt dwa plus, ponieważ ja mam sześćdziesiąt dwa plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów i innych cudów powstrzykiwanych w twarz. Kochani, mamy siódmą dwadzieścia dwa. Na twarzy mam już pielęgnację i, i podkład, mam lumenę matującą. I chcę zrobić taki makijaż, który będzie do doktora, ale jak na przykład się kogoś spotka, to można iść też do ele-, eleganckiego lokalu z tym, do, z tym doktorem też, czemu nie? Mam mojego Zodiaka lwa i nim będę, kochani, operować dzisiaj. No. Em, filmik będzie taki vlogmasowy, taki vlogowy bardziej może, tak można by rzec. O. Em, no, no to zapraszam. <laughs> Dzisiaj, kochani, kilka minut o tym, co daje mi radość z każdej strony. <clears throat> Po pierwsze, tworzenie mojej własnej strony internetowej. Tak jak widzicie, stworzyłam według nowych zasad, wszystko zaprogramowałam. A zaraz później, kochani moi, zdjęcia. I tak sobie szybciutko przelecimy te zdjęcia. To jest Burg Eltz, czyli zamek Eltz, całkiem niedaleko stąd. To są, kochani, ku-, kule, <laughs> bańki mydlane. Makro robione na minusowej temperaturze. Trzeba było to robić szybko, dokładnie, bo zaraz się rozsypywały.
Dalej i tak dalej. Tutaj taki przekrój na tej stronie. Można sobie wjechać na zdjęcie, jest kolorowe. To jest z tego zdjęcia też jestem dumna z kielicha. To jest na święta Frankfurt. No takie, to jest stara opera we Frankfurcie, takie martwa natura, moi drodzy. Alpy, przepiękne miejsca, cudowne. Zlot z Mercedesów, moje koty i tak dalej, i tak dalej. Zdjęć najwięcej oczywiście mają moje koty. Tutaj to jest całkiem niedaleko nas. To jest moja wieś, muszę wam powiedzieć. Koty, które złapałam w takim momencie, bo naprawdę złapać kota, zdjęcie w takim momencie, żeby, o proszę, tu przyszedł się sam, proszę bardzo, pokazywać jaki jest. Autoportrety i takie różne y, dziwne zdjęcia z okazji świąt. Co uwielbiam robić? Uwielbiam robić zdjęcia nocą, uwielbiam robić zdjęcia z długim naświetlaniem, uwielbiam robić zdjęcia z filtrem szarym, moi drodzy. One wtedy są inne, zupełnie, zupełnie inne. Ja mówię, jest, to jest, uwielbiam zrobić złotą godzinę, uwielbiam robić w niebieską godzinę. Tutaj trafił mi się wielki wóz, ale nie za bardzo chyba go widać, nie? To jest chyba pan Kos, bo ma obwódkę. Któryś pani albo pan ma obwódkę. Także y, miejsca, które odwiedziłam, bardzo lubię fotografować. Kupiłam sobie też lensball, z którego wyczarowuję różne dziwne <clears throat> miniaturki do góry nogami. Uwielbiam też ludzi na ulicy tak obstrykać sobie jakby z pasa, z ramienia, że nikt nie widzi. Tam akurat była para, która się fotografowała i nie mieli nic przeciwko. Mój ukochany Berlin, a to ukochany, kochani Algarve i Portugalia, w której będę mieszkała. Zawsze sobie włączam je. To jest już Hongkong. To jest już Hongkong. Cudowne tramwaje w Hongkongu. A to jest moje miasto Szczecin, kochani. Słuchajcie, ja celowo mieszam te zdjęcie, żeby jedno było z Hongkongu, za chwilę następne ze Szczecina, tak jak to. Widzicie, to był meksykański żaglowiec. Trochę sobie pooglądajmy Jerozolimy. Lubię właśnie takie pstrykania z boku, jak już mówiłam, <clears throat> kiedy ludzie mają pojęcie. No i mur chiński pomieszałam ze ścianą płaczu. Bezwiednie, totalnie bezwiednie. A potem stwierdziłam, że to jakieś takie sens ma takie połączenie.
Tu mieliśmy Makao, a tutaj pomieszane totalnie zdjęcia ze Spreewaldu, z moimi okolicami i z Wielkim Buddą. Oczywiście koncerty, bo ja jestem koncertowa dziewczyna. To jest Axl z A C D C, to jest, no każdy wie, kto to jest, nie? To jest Sting niejaki, jakby na niego nie patrzeć. Sting jest jak dobre wino. Znowu moja Algarve ukochana. Lagos na Algarve. To jest, moi drodzy, Lizabon, Lizbona, połączona z Algarve, <laughs> z Lagos. Tam też jeżdżą smarciki. Bardzo dużo, ten różowy był piękny. No dalej Lizbona. Miasto naprawdę cudne, na które miałam mało czasu, ale kiedyś tam pojadę. No oczywiście, jeżeli Lizbona, Portugalia, no to musi być kawa, no zobaczcie sami. Pani pozwoliła mi w sklepie robić zdjęcia, ile tam tych kaw, a jak tam pachniało. A to jest, moi drodzy, Guns N' Roses w Gdańsku koncert. I tu jestem z jednego zdjęcia właśnie bardzo dumna. To jest Slash w trzech postaciach. W oryginale cień Slasha i na tym dużym bimie, czy jak to się tam nazywa. Bardzo, bardzo jestem z tego dumna, moi drodzy. I tak se przelecimy szybciutko po Simonkach na przykład. Simonowi zrobić zdjęcie to jest wielka sztuka, nie lubi. To wisi u mnie na ścianie potężnej, takiej potężnej wielkości. Co my tam jeszcze dalej mamy? Chciałam koniecznie pokazać. To jest Bad Ems, kochani, nocą. To jest composing. Composing to jest zrobione zdjęcia, jakaś kompozycja. To jest, kochani, Tel Awiw, to jest no to Szczecin, Alpy, a tak czasami coś napiszę, Big Buddha, Frankfurt, Bad Ems z góry, to jest Berlin, to jest zacuszko mojego męża, a to jest e, tak zwany Wały Chrobrego, czyli Hakenterrasse w Szczecinie. To są okolice moje. I na sam koniec e, chciałabym Wam pokazać e, jeszcze, że robię też e, makro zdjęcia. Nie jestem fanem makro zdjęć, ale robię. To jest Axel <laughs> akurat. O, też się usadziły. Troszeczkę Hongkongu, znowu Axel i właśnie te makro zdjęcia.
To z tego zdjęcia też jestem bardzo dumna, bo Merlin lubi być fotografowany i wskoczył mi po prostu rewelacja. Każde zdjęcie to zapisana radość i dobry humor. Teraz właśnie makro na koniec, bo powiem Wam taką rzecz, że z pięciuset zdjęć jak zrobię, jak są trzy dobre albo nawet jedno, no to już jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dziękuję Wam za uwagę moim autoportretem. Mam nadzieję, że Wam się moje fotki podobały, kochani.